Dzień dobry, cześć. Jesteśmy w Studiu Las i zaczynamy nową serię związaną z testami różnego rodzaju produktów. Zacznę może od tego, że zanim w ogóle przejdziemy do jakichkolwiek testów, wszystkie te testy będą wykonywane na produktach, które kupiłem za swoje pieniądze. Nikt nie będzie sponsorował tej serii. Ta seria jest po to, żeby pokazać Wam, czy te produkty działają, nie działają, czego możecie się spodziewać. Nie obchodzi mnie, czy to kupicie, czy tego nie kupicie. Ja będę się dzielił po prostu swoimi wrażeniami. I zaczniemy dzisiaj od takiego urządzenia z firmy Flextail. Jest to prysznic. Jest to prysznic kempingowy. Nazywa się to Flextail Shower. Tak, żebyście mogli zobaczyć, co mniej więcej jest w pudełku. Wygląda to w ten sposób. I mamy tutaj tak naprawdę 3-4 rzeczy. Mamy główną jednostkę, która wygląda w ten sposób. To jest pompka, tak naprawdę pompka do wody. Za chwilę to zmontujemy, zobaczycie, jak to wygląda. Ja to tak naprawdę widzę, no może nie pierwszy, drugi raz w życiu, dlatego że nie mogłem się oprzeć i otworzyłem to, zanim zacząłem nagrywać. Ten prysznic ma 5000 mAh, przepraszam, 2,5 tysiąca mAh, to jest bateria, czyli mniej więcej połowa smartfona. Według producenta powinien wystarczyć na, będzie napisane. Zobaczycie, jak to mniej więcej wygląda. W opisie razem z tym dostajemy taką instrukcję obsługi. Ona jest bardzo prosta, bardzo w zasadzie to, co widzicie z tej strony, to nie jest instrukcja obsługi. To, co widzicie tutaj, to też nie jest instrukcja obsługi. Cała instrukcja obsługi zajmuje tyle. Nie? I to są bardzo podstawowe rzeczy dotyczące tego urządzenia. Według producenta powinna starczyć bez przerwy ta pompka, ta bateria na 70 do 110 minut pompowania. No, pewnie w zależności od tego, jak szybko, ponieważ ona ma dwa tryby pompowania. Jest mocniejszy i słabszy. No i co więcej, w zasadzie to tyle. Tu jest tylko opis na temat tego, jak bateria, co mówi nam bateria. Tutaj jest wskaźnik baterii jest z tej strony, jest drugi wskaźnik baterii na przycisku zasilania. Jak zobaczycie, O, i ona zaczyna pompować. Pewnie to słychać. I tak się ją wyłącza. Też tutaj pod spodem mamy gniazdo USB typu C do ładowania. A tutaj jeszcze mamy z tej strony taki, tu jest filtr. To jest po to, że jakby z tej strony idzie woda, z tej strony jest zasysana. I tu mamy taki dodatkowy filtr metalowy i plastikowy, żeby nam się jakieś tutaj paprochy do tej wody nie dostawały. To akurat jest demontowalne, więc bardzo fajnie, bo będzie można to wyczyścić. No i w zasadzie tyle. Cały pic polega na tym, że to wkładamy do wody, do tego dołączamy wąż, a do węża głowicę. Zaraz Wam to wszystko pokażę. Jeszcze jedna ważna rzecz. Tutaj na dole jest jeszcze gniazdo, jest gwint do standardowy gwint 1/4 cala, taki jak w większości statywów aparatowych, w selfie stickach i tak dalej. Dzięki temu można sobie tutaj nakręcić tą pompkę i wsadzić do jakiegoś większego akwenu wody. W ten sposób ona nie będzie tonąć, tylko będzie sobie stała na jakimś takim statywie, na jakimś tripodzie. Więc mamy tą jednostkę główną, mamy instrukcję obsługi, mamy do tego jeszcze prosty kabelek USB-C do USB-A, czyli do ładowania. Mamy do tego dosyć długi, dosyć długi wąż. Tak on wygląda. I mamy do tego głowicę. Głowica jest o tyle ciekawa, że na głowicy mamy też możliwość zamknięcia lub otwarcia, czyli jesteśmy w stanie głowicą regulować natężenie strumienia wody takim pokrętłem prostym, tak? Czyli ono się tutaj przesuwa i jesteśmy w stanie sobie dzięki temu albo włączyć wodę, albo wyłączyć, albo ustawić gdzieś tam po środku, tak? Ona w tej chwili jest na pozycji off. I jak to się łączy, jak to się składa? Jedna końcówka, to jest na wszystko na szybkozłączkach i to są nawet chyba mi się wydaje dosyć standardowe szybkozłączki, do których jakieś tam węże ogrodowe też powinny pasować. To są bardzo standardowe szybkozłączki, one tutaj po prostu chodzą, więc mamy klik z jednej strony. Na głowicy nawet nam to dokładnie pokazuje, jakby ta obejma pokazuje, w jaki sposób mamy zamontować tą drugą część. Mamy klik z drugiej strony i gotowy. Tutaj mamy jeszcze taki fajny uchwyt czy haczyk, coś w tym rodzaju, że możemy sobie to powiesić. Więc jak widzicie, to jest dosyć długie, no ale dobra, to w takim razie trzeba to wrzucić do wody, żeby to zaczęło pompować. No więc ja zamówiłem sobie ten wąż, ten prysznic z dodatkowym elementem, czyli Z wiadrem. 20-litrowe składane wiadro, które dodatkowo ma jeszcze tutaj taki kranik. Ten kranik też można sobie otworzyć, zamknąć, więc można to wiadro wykorzystać jako powiedzmy taką obozową umywalkę. Całkiem spore to wiadro jest, 20 litrów. I można używać do czegokolwiek innego, do czego możemy wykorzystać wiadro, do czego możemy wykorzystać miskę i tak dalej. Jest bardzo lekkie. W zasadzie to jest tylko i wyłącznie taka wodoszczelna tkanina plus dwoje uszu, plus obejma, tak, żeby wiadro trzymało swój układ. No i dobra, to teraz tak, jak widzicie, to wiadro jest puste, tak to wygląda. Cały zestaw kosztował, dokładny opis i linki zobaczycie sobie w komentarzu do tego filmu, w opisie pod filmem. Wiadro, jeśli dobrze pamiętam, kosztowało 79 zł w przeliczeniu na polskie, tak, no bo jakby Flextail jest zagranicznym sprzedawcą, to wszystko szło z Chin, natomiast muszę powiedzieć, że poszło bardzo sprawnie, ponieważ cały pakunek przyszedł do mnie w ciągu mniej niż tygodnia. Czyli od momentu złożenia zamówienia, opłacenia do momentu wizyty kuriera w domu, by minęło, ja wiem, tydzień to maksymalnie. Muszę jeszcze dokładnie sprawdzić, ale oni generalnie jakby dosyć sprawnie to wysyłają, bo to jest mniej więcej 4 do 6 dni roboczych, tak znajdziecie na stronie i to się rzeczywiście sprawdza. Aha, do tego wszystkiego mamy jeszcze oczywiście to opakowanie. Opakowanie jest całkiem fajne, ponieważ jest tutaj wytłoczone, czyli dokładnie wiadomo, jak to wszystko ułożyć. Mi się to podoba, bo ja lubię, jak wszystkie rzeczy jakby w danym opakowaniu są na swoim miejscu. Nie lubię tak po prostu ładować byle jak, byle by było, więc tutaj jest nawet wytłoczenie na obydwie końcówki szybkozłączek z tego wszystkiego, więc to całkiem fajnie wygląda. Też bardzo ważna rzecz, ono jest twarde, więc nie ma obaw, że jak sobie ten prysznic złożymy i wrzucimy gdzieś na pakę do samochodu, to nie wiem, coś nam to zgniecie, coś ten. No nie jest jakoś tak może super, ale no generalnie jakby raczej można temu zaufać. I bardzo ważne, jak się przyjrzycie, ja to później pokażę na zbliżeniach, ono ma dodatkowe otwory wentylacyjne, dzięki którym nawet jak spakujemy tutaj mokry prysznic, no to jest duża szansa, że on sobie po prostu wyschnie. Więc bardzo fajna rzecz. No ale teraz tak, żeby to nie była taka, ten film to jest pierwsze wrażenie z tego sprzętu. Ja jeszcze jakby nie przetestowałem go, nie używałem go ani razu.
I nie będę robił testu w momencie, kiedy dopiero co kupiłem ten produkt. Uważam, że test czy recenzja dotycząca tego produktu, recenzja może się pojawić dopiero jak ja po jakimś czasie poużywam go, z pół roku, może rok. Więc to, co dzisiaj oglądacie, to jest pierwsze wrażenie z tego sprzętu. Zobaczycie, jak on działa i zobaczycie te pierwsze wrażenia, tak? Natomiast jakby jakaś pełna, sensowna recenzja to będzie po kilku miesiącach. Zobaczymy, jak ta bateria trzyma, zobaczymy, czy rzeczywiście ona trzyma tyle, ile mówi producent, zobaczymy, jak wygląda kwestia używalności tego i wtedy dam Wam znać, czy ma to sens, czy nie. Na tą chwilę mogę powiedzieć tyle. Wydaje mi się, biorąc pod uwagę jakość wykonania, biorąc pod uwagę to, jak to wszystko funkcjonuje, moim zdaniem na tą chwilę ja jestem zadowolony ze względu na to, że no to jakby jest to warte swojej ceny. Nie było jakoś super drogie, nie było super tanie, ale jakby czuję, że jakby są to dobrze wydane pieniądze. O tak. Natomiast, żeby nie było aż tak zupełnie nudno, że będę Wam siedział tutaj i opowiadał i pokazywał prysznic generalnie, no to jak widzicie, wiadro jest w tej chwili puste. Jak wiadomo, żeby używać prysznica, potrzebna jest woda. Więc przejdziemy się nad rzekę i przetestujemy to wiadro w taki sposób, że po prostu wrzucę je do wody i zobaczymy, czy ono się do czegoś nada takiego jak właśnie na przykład czerpanie wody z rzeki. Do tego wiadra sobie doczepię po prostu sznurek. Potem tą wodę ewentualnie jeszcze sobie przefiltrujemy takim zwykłym filtrem, który ja mam od jakiegoś czasu. Spróbujemy podłączyć do tego wiadra w jakiś sposób filtr. To jest filtr LifeStraw. Filtr jest węglowo-membranowy. Zobaczymy, czy to zadziała, czy to nie zadziała, w jaki sposób to zadziała. I wtedy będziemy mogli spróbować wziąć prysznic. Zapraszam nad rzekę. No więc zgodnie z planem jestem nad wodą. I teraz podłączę to urządzenie, czyli sznurek, do tego urządzenia, czyli wiadro. Wrzucimy wiadro do wody, wyciągniemy wodę, mam nadzieję. W wodzie mam mojego tajnego współpracownika, wodnika Szuwarka, który w razie czego będzie mnie asekurował.
Heja! Heja!
Sznurek ma jakieś 5 metrów. Tak było ostatnim razem, jak go mierzyłem.
Czy sznurek jest atestowany?
Sznurek jest atestowany jako linka wodno-spadochronowa.
Może być.
Końcówkę linki na wszelki wypadek sobie zaciągnę na ręku. W najgorszym razie mnie wciągnie do wody razem z wiadrem. No i co? Będziemy rzucać. Tak, żeby nam się to nie poplątało. Przesuniemy się trochę w tą stronę. I raz, i dwa, i trzy. Mamy wiadro w wodzie. Mamy wiadro z wodą. I mamy wodę w wiadrze. Ile jej mamy? Wiadro ma pojemności 20 litrów, więc to jest nie więcej jak 5. Dobrze, źle?
Rzucaj jeszcze raz.
Trzeba by było wrzucić jeszcze raz, więc wylewamy to, co mamy
Możesz część zostawić, będzie ci łatwiej rzucać. Albo nie, wylej wszystko, bo ono się ustawi pionowo i nie zaczerpnie wody.
i próbujemy jeszcze raz.
Wylej wszystko.
Mhm. Właśnie. Uwaga, rzut numer 2.
Czekaj, niech nasiąka, niech nasiąka.
Tym razem damy mu trochę nasiąknąć bardziej. Wiesz co, jest jedna rzecz, której nie do końca przemyślałem, jeśli chodzi o to wiadro. Jak ono będzie pełne 20-litrowe, to będzie ważyło 20 kilo.
No fizyka jest nieubłagana pod tym względem.
Tak.
Ale nie musisz jego całego. 10 kilo doniesiesz.
No właśnie, powiedzmy, że do 3/4 chcemy je napełnić. I co?
No powiedzmy, że zrobiło się tak, że się tutaj taka wypukłość zrobiła, wiesz, ono straciło wiadrowaty kształt i jest napełnione w tej chwili mniej więcej w połowie.
Aha. I przez to
I w naturalny sposób już się w tej chwili unosi na wodzie, ergo nie napełnia się.
nie napełni się więcej, dokładnie.
Tak, więc możesz ciągnąć.
No czyli mamy sytuację taką, w której wiadro, nie wiem, czy ono mi tutaj się nie wylewa po drodze jeszcze. Chociaż nie.
Nie, bo nie jest pełne, dlatego.
Nie, mamy dokładnie tyle, ile było ostatnio.
Wiesz co, a spróbuj zrobić coś takiego. Wylej część tej wody, ale część zostaw, tak z 2 litry zostaw i rzuć je obciążone i zobacz, jak ono obciążone wyląduje, bo to trzeba eksperymentalnie sprawdzić. Nie dolewaj, bo ja tu już mam po szyję.
<laughs> Dobra. Próba numer 3. Tym razem wiadro jest lekko
Dociążone.
dociążone. Uwaga, będę rzucał. I raz, i dwa, i na trzy. Pięknie wylądowało.
Zobacz, jak ładnie nabrało wody.
I nabrało wody. Dokładnie tak. Jest 100%.
100% zanurzony, czyli trzeba z obciążeniem lepiej, to zdecydowanie.
Tak, 100% tak. Dokładnie. Tylko teraz pytanie.
Zaczepiło ci się o korzeń, ale już idzie.
Tak, na ile tej wody wyciągnę w tym wiadrze teraz? To jest istotne.
Artur, obwiąż się liną z tyłu plecami i ciągnąc pchaj, ciągnąc pchaj. O, dokładnie, o to chodzi. Na wysokości pasa, albo nawet tak, no. Tak ci będzie łatwiej.
No, chyba się tam zaczepiło, wiesz? I nie wiem, czy ja będę w stanie wyciągnąć.
Ja ci mogę w każdym momencie pomóc, ale symulujemy warunki, wiesz, polowe, tak?
Chyba trzeba tam trochę zluzować.
Ciekaw jestem, ile pijawek zaliczę dzisiaj.
Spróbuję wyciągnąć to wiadro.
Nie wyciągniesz, za ciężkie jest, a trzciny je skutecznie zablokowały.
Tak. Dokładnie. Niestety. No więc.
Ono zgubiło 1/4 wody. Dobra, teraz spróbuj. Poszło.
Dobra. No. Powiem ci.
Masz na pewno więcej niż pół.
Wiesz co? Nie uważam tak. Ilość wiadra w wodzie, wody w wiadrze, to jest dokładnie, jeśli chodzi o głębokość tego, już ci mówię, dotąd jest.
Okej, ale co, jak porównujesz pierwsze dwa rzuty, to jest więcej czy tyle samo?
Nieznacznie więcej.
Okej, ale mamy przetrenowany już sposób rzucania. Lepiej wychodzi,
Tak.
przynajmniej na podstawie 3 prób, jak jest lekko obciążone.
Na pewno lekkie obciążenie wiadra, niewielką ilością wody nabraną na przykład na brzegu, względnie nawet jakiś mały kamień,
Czysty, no.
spowoduje, że jak nam wiadro wyląduje w wodzie, to wyląduje wypukłe, czyli tak jak wiadro powinno wyglądać, no bo to jest wiadro, które jest elastyczne, tak? Więc nie zachowuje się do końca tak jak normalne wiadro, zachowuje się tak jak worek.
No, dobra, mamy wodę. No to co, wracamy do obozu i testujemy.
Ty, deszcz pada.
Zaczyna deszcz padać.
Tęcza zaraz będzie.
Testujemy wodę. Testujemy prysznic. Zobaczymy, na ile nam tej wody wystarczy tutaj. Bo nie mam miary wokół. Jeśli wiadro ma 20 litrów, no jest teraz trochę bardziej wypukłe tutaj, więc powiedzmy, że tej wody no może być jakieś 7, może 10, no nie, 10 litrów. Jeśli wiadro jest do 20 litrów ma do pełna, to na pewno nie ma 20, to na pewno nie ma 10 litrów. To wiadomo, to 100%. Dobra, wracamy do obozu. Wróciliśmy do obozu. Wiadro z wodą sobie tutaj tak przymontowałem, żeby było mi wygodniej przelać do filtra, do worka od filtra. Podejdźcie tutaj, zobaczcie, ile tego jest mniej więcej. Tyle mamy wody, czyli mniej więcej o, dotąd. Czyli naprawdę stosunkowo niedużo, jeśli chodzi o pojemność całego wiadra, udało się nabrać tą metodą, którą widzieliście. Do przemyślenia. Najwyraźniej nie jest to zbyt efektywna metoda i tak naprawdę bez względu na to, czy obciążałem to wiadro, czy nie obciążałem, to i tak mniej więcej tyle samo tej wody było. To teraz sprawdzimy, jak działa ten kranik. Jak widzicie, on tutaj jest taki bardzo podstawowy, bardzo prosty kranik. On jest chyba nawet odkręcany. Po prostu przelejemy sobie z tego wiadra do worka, do filtra. No i jak widzicie, całkiem nieźle, całkiem niezły przepływ. Może nie jest jakiś super, ale daje radę, działa. Nie ma co się tutaj spodziewać, że nie wiem, nie będzie nie wiadomo jak super. To jest też, zależy od tego, jakie będzie ciśnienie wody, ile tej wody będzie w wiadrze. W tej chwili widzieliście, że jest lekko powyżej tego kranika, więc podejrzewam, że żeby wylać więcej, jak mi zejdzie mocno poniżej, to będę musiał po prostu podnosić to wiadro ręką, tak żeby spowodować, żeby tej wody leciało tutaj więcej. Dobra, słuchajcie, to ja nalewam sobie wodę do końca. Widzimy się ponownie, jak przefiltrujemy wodę. Filtr już pracuje, przelewa. Tak to wygląda. Tutaj mamy worek napełniony wodą z rzeki. I tak to sobie działa. No dobrze, wróciliśmy z nad wody. Mamy już przefiltrowaną wodę. Woda jest tu w baniaku. No więc jak ten cały prysznic działa? Zaraz zobaczymy i wy też zobaczycie. Włączamy.
Ok, świeci się na zielono. Słychać, słychać. Wrzucam go do wody. Jest pod wodą. I otwieramy. O! No i co? Działa. Można sobie to wyregulować, wyłączyć. Teraz jeszcze sprawdzimy drugi bieg, bo jest drugi bieg. Trzeba jeszcze raz nacisnąć. Słychać, że szybciej, słychać, że szybciej. Z powrotem pod wodę. Tutaj wąż jest dosyć istotny, żeby się napełnił. No. I działa. No wiecie co? Ja kończę ten preview. Nie będę marnował wody. Wam dziękuję za uwagę. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować, polubić, cokolwiek tam zrobić, bo fajnie by było, żeby się ten materiał częściej, więcej, szerzej odpalał. No chyba że Wam się nie podobało, to wtedy nie subskrybujcie, nie lajkujcie. Trudno. A ja idę wziąć prysznic. Dzięki bardzo.